Piękny angielski poranek. W tle stoją dwa piękne kombajny, dwa piękne Lexiony 8900 i 8800. Przygotowane i oczekujące żniw. I tam, tym oto takim akcentem ja Was dzisiaj witam. W pierwszym odcinku po powrocie do Anglii. Przyjechałem przedwczoraj. No i co, trzeba brać się do roboty. W przyszłym tygodniu mam kurs chemizacyjny, który muszę zdać. W poniedziałek 5 lutego, dzisiaj mamy 3 luty. No i przyjechałem. Koniec lenistwa, trzeba brać się do roboty. Dzisiaj mamy sobotę. Mam parę rzeczy do zrobienia, które Wam nagram. I tak to będzie wyglądało. Mogę Wam pokazać tutaj, co stoi na hali w tym momencie. Stoją dwa przepiękne John Deere'ki, dwie R-ki, dwie szósteczki. Tutaj najwspanialsza moja stara szóstka i tutaj nowa. Także najładniejszy widok na gospodarstwie. <clears throat> Tutaj Land Rover. Z tyłu stoi Polaris z rozsiewaczem do granulatu, do Awadexu, ten sam rozsiewacz, który zawsze mam przypięty z przodu w John Deere. Ale czasami używa się właśnie do niego tego Polarisa. Na tym zestawie będę właśnie miał do zdania egzamin na rozpylanie peletów i granulatów. Ale to w przyszłym tygodniu. Dzisiaj jest <clears throat> taka akcja, że muszę pojeździć po polach z rzepakiem, sprawdzić straszaki przeciwko gołębiom i zobaczyć, czy gołębie nie wpieprzają rzepaku. Także to za chwilę będziecie widzieli. Więc ja za chwilę odpalam furę tego oto Land Rovera służbowego. Muszę go zatankować i biorę się do roboty i troszeczkę Wam ponawijam, jak to wygląda na polu. W sumie wykorzystując okazję możemy zerknąć od razu na drugą halę. Ja już furę zatankowałem. I zobaczcie, co stoi tutaj. RK 190 upierdzielona w błocie. I tutaj te dwa oto potężne sprzęty. Stoi kwadrak, chłopaki go umyli. On w tym roku dostał nowego operatora. Tutaj Filip, który tym ciągnikiem jeździł, od jego nowości na gospodarstwie przeszedł na emeryturę. I tutaj taki młodszy kolega teraz przejął go. Od tego roku będzie nim siał. On już jest spięty z Mzurim. Normalnie z Mzurim współpracował Claas, ale podpięli teraz do niego Case'a. Case będzie siał właśnie Mzurim. A z Amazonem będzie jeździł właśnie Claas. Klasik też umyty, był na serwisie. Z tego co pamiętam, co mi wspominali, było coś robione przy tylnych gąsienicach. Poza tym w zimie też próbowali rozwiązać problem z silnikiem. Nie wiem, czy pamiętacie, ale coś się działo, że on tracił moc, nie chciał jechać i ciężko im go było zdiagnozować.
Już podobno jest to ogarnięte, ale tak naprawdę to się dopiero okaże, jak to będzie wyglądało w pracy. Przygotowany też do siewów, spięty z siewnikiem i czeka. W tle macie rogatora Fendta, też umyty, czeka na opryski. I tak naprawdę wszystkie sprzęty czekają na błyśnięcie pogody, żeby się zabierać do roboty. Są nasiona z tyłu, ale nie wiem, czy to są nasiona pszenicy, nie, to są nasiona łubinu na zasiewy. Tak to wygląda, tam przyczepa serwisowa. Obok niej stoi przyczepa służąca jako zbiornik na dowożenie oprysków na pole, a z tyłu macie opryskiwacz Chafera, dwa opryskiwacze obok siebie. I tak to wygląda, stoją sobie sprzęciki i czekają, a ja się co, zbieram się na pole. Zbieram się na pole, muszę parę rzeczy ze sobą zabrać i trzeba jechać straszyć gołębie. Ja już dojechałem na pierwsze gospodarstwo, które będę sprawdzał. To najbliższe naszego rodzimego Gantop w Siezowie. Tutaj po prawej stronie macie kawałek z zasianą pszenicą zimą. To jest to pole, które ja orałem zeszłej jesieni. Ten największy kawałek, ponad 30 hektarów. Możecie zobaczyć tutaj, jak woda ciekła, jak padało obficie deszcze w grudniu i w styczniu. Ale pszeniczka w miarę fajnie wygląda. Tutaj aż powymywało błoto z pola na drogę. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda bliżej. Poprzeczki nie za specjalne, bo tutaj woda tędy płynęła. Widzicie rowki. Ale tam dalej rośnie to w miarę. To siane wadersztatem było, tak mi się wydaje. Widać po tym. Widać po rządkach. No i faktycznie tak jest. No i dosyć ta mała jest pszenica jak na ozimę w Polsce, jakby porównać z tymi, jakie mamy w Polsce. Tutaj u moich sąsiadów, czy tam okolicznych rolników, gdzie ja mieszkam, ta pszenica to jest trzykrotnie większa. Ale tutaj jest dużo cieplejsza wiosna, więc ona sobie odbije, dostanie azotu na wiosnę i wystrzeli. To jedziemy na pierwsze pole z rzepakiem, pokażę wam zaraz, <clears throat> jak działają te straszaki, nie? Tak ten rzepak wygląda, jakby się temu przyjrzeć, to pasami to tak troszeczkę rośnie, miejscami lepiej, miejscami gorzej. Tu możecie zobaczyć, jak wygląda po spotkaniu z gołębiami, troszeczkę przygryziony, ale jeszcze nie jest najgorszy, dobrze rokuje. Te rzepaki też tutaj często po wiośnie wyglądają dosyć słabo, ale później odpowiednio, przepraszam, po zimie wyglądają dosyć słabo, ale jak przychodzi lepsza pogoda na wiosnę, też dostaną odpowiednią ilość azotu, to potem Nabierają wigoru i kształtów. I tutaj mamy ten straszak na gołębie. Gołębi nie widać w tym miejscu, więc to dobrze. Ale pokażę wam, jak działa ten straszak. Widzicie, to jest armatka gazowa z butlą gazową i z akumulatorkiem. Ona ma swoje interwały, co 30 minut ma oddawać strzał. Tu jest przycisk do testowania, czy wszystko jest sprawne. Zaraz sobie zobaczymy. Jest sprawny. Jebnięcie jest konkretne i ustawiamy to na polach, ponieważ, tak jak mówiłem, gołębie dobierają się do rzepaków. Tutaj akurat na tym gospodarstwie ich na całe szczęście nie widać. Więc to dobrze, zaraz się przyniosę na kolejny kawałek. Jeszcze raz kliknę dla testowania. I można jechać dalej. Wszystkie gospodarstwa muszę dzisiaj objechać, więc to chwilę potrwa. Okej, strasznie działa, więc można cisnąć dalej. No tutaj to pole wygląda naprawdę fajnie. To jeden z dwóch takich małych kawałków obok siebie, co żeśmy tutaj sieli amazoniaczem. No i jest potencjał, wydaje mi się, że jest potencjał. Jak się nic z pogodą nie wysypie, to będzie w miarę odpowiednia ilość wilgoci wiosną i początkiem lata, to będzie ładny rzepak. No i dobra, tutaj te straszaki sprawdzone, ja się przenoszę na kolejne gospodarstwo. Zobaczyć, jak to tam wygląda. Jechałem w kolejne miejsce, kolejne gospodarstwo, kolejne pole z rzepakiem, kolejny straszak. Tutaj jest w pobliżu takich zabudowań. I musimy sprawdzać codziennie, czy ktoś butli nie zakręca, bo się często zdarza tak, że tutaj po sąsiedzku to przeszkadza i hałasuje zbyt mocno dla lokatorów i przychodzą, zakręcają butle, żeby nie strzelało. To jest tak ustawione, że to w nocy nie strzela, tylko w ciągu dnia. No i tam raz na pół godziny jest ten wystrzał. I w sumie tak ciężko powiedzieć, z jednej strony to może nie być uciążliwe, z drugiej strony może jeśli ktoś ma dzieci albo zwierzęta, które się boją, to to wyłącza, ciężko mi powiedzieć, ale tam ostatnio też jakieś telefony właśnie chłopaki mówili, że były akurat nie z tej strony, tylko z drugiej, to wam później pokażę, że się ludzie skarżyli na te wystrzały, no ale tutaj tym razem nie zakręcone i wszystko działa tak jak trzeba. Zaraz zobaczycie. Sprawny chodzi tak jak trzeba. To możemy się przenosić i jechać do kolejnego. Jak też widzicie, w wielu miejscach jest nadal mokro, woda się utrzymuje. Zwłaszcza na poprzeczkach na niektórych polach. Tutaj blisko takiej głównej ulicy. Obok miasta Corby. Ale mokro jest. Ten rzepak nie wygląda za specjalnie z racji tej wilgoci. Tam był jeden straszak, który sprawdziłem, działa. Tutaj się rozglądam za kolejnym, bo tutaj nie wiem, w których miejscach się one znajdują. Mniej więcej mi tego wczoraj kolega powiedział, więc muszę się niejako domyślać.
I tak to wygląda. Trzeba, żeby to przeszło. Trzeba jechać dalej i szukać. Ja już właśnie wróciłem na gospodarstwo. Objechałem prawie wszystkie pola na jednym gospodarstwie. W ogóle nie byłem, przełożyłem to na jutro. Z racji, że się troszeczkę późno zrobiło. Tu mi się zeszło, bo sporo chodzenia miałem. Już jest 14:30. Troszeczkę Land Rover upierdzielony. Przymyję sobie szyby. Jutro czeka mnie znowu to samo. I tak to wygląda. I cóż wam mogę jeszcze powiedzieć na koniec. Czekamy na to, aż pogoda błyśnie. Dużo siewów mamy. Bardzo dużo. Ponad 1000 hektarów zostało do zasiania na wiosnę. I tak naprawdę okaże się, czy będziemy wszystko wysiewać, czy zostawimy część po prostu na jesień, bo są takie plany, żeby po prostu część wyorać i zasiać po prostu na jesieni. Więc zostało strasznie dużo pod te siewy jare i coś jest, decyzja jeszcze będzie podjęta. Wszystko zależy od pogody tak naprawdę, na razie jest w miarę. Dzisiaj troszeczkę pochmurno, ale to cały czas przysusza regularnie. Są miejsca, gdzie jest nadal mokro. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Liczę, że w przyszłym tygodniu coś w pole wyruszymy. Plany są ambitne, jak będzie, tak się okaże. Będę się wam starał to cały czas relacjonować na bieżąco. I co? Tyle ode mnie i do zobaczenia w następnym odcinku. Jak dotrwaliście do końca, to dajcie tego lajka, możecie skomentować. YouTube strasznie ucina zasięgi ostatnio. Nie tylko mi, większym twórcom też nie. Tyle, że ja jestem na tyle małym, że jak ucina u mnie nawet troszeczkę, to ta oglądalność jest słaba, więc jak się ogląda wam to dobrze, to dajcie lajka i skomentujcie, ja będę bardzo wdzięczny. I co? Do zobaczenia szybko. Na razie.